Siemano maneczko, z tej strony HP Szymon z HpMatim i dziś będziemy robili questy.
Witam.
Znaczy no dwa czarne skiny jakby, nie? Ale ten styl jest za darmo dla tych, którzy mają pakiet.
On kłamie.
Którzy mieli pakiet za 20 zł w tym sezonie. O, to jakiś skin. Nie znam tego skina ogółem.
Żołnierka to jest, była niedawno w sklepie. Nasz kolega HP Bartek ją przez przypadek kupił.
Znaczy ja teraz to ogółem trochę bardziej farmię w GTA, bo chcę przejść gierkę pierwszy raz.
<clears throat>
A ja nie mam tego ty, ja mam tylko te falowane ty. O nie, czekaj. No i gdzie to jest? O! Jestem prosym. Maciek.
Kto to Maciek?
No w sensie, że nie chce mi się mówić HP Mati, to mówię Maciek. Bo i tak masz w niku na to wychodzi. Jakim cudem oni już się pozabijali? Przed chwilą było na czacie, że ktoś tam zginął.
Nie wiem.
Na sklepowo mieliśmy lecieć. Na questy.
No tak, lecimy.
W ogóle my mamy niektóre questy zrobione, więc możemy wam jeszcze pokazać, co się robi. Nie wiem, na sklepowej sadybie na przykład są questy na robienie fragów. 3 fragi to masz zrobiony quest.
O ile tyle zrobimy, to... No.
Coś mi się wydaje, że zrobimy nawet więcej niż tylko 3. Ej, dobra, mam już pompę i apteczkę, to jest okej.
<clears throat> Nie wiem.
Ej, dobra, mam jakieś leczenie.
Dobra, ja jestem wycelowany do 50.
Aj, się zbugowałem znowu. O nie, nie dostał! Tactical! Głupi tactical! Myślałem, że dostał. Jakby to dostał, to by leżał.
Zaraz przyjdę.
Jak bambik padłem, jak bambik.
Potwierdzam. Chłopie, nie tak jak już znam. O ja, podjeżdża drugi.
On jest pod tobą.
I zauważyłem.
Albo i nie. Masz plecy.
Sorry, Szymonek, cię nie podniosę, ale ciężka sytuacja.
No ja wiem. Co jest? Dostałeś przez ścianę z tego, co widziałem, albo to ja miałem lag. Dostał!
No.
Ajajajajaj.
Dobra gierka i tak, 2 kile były.
No to ty miałeś, nie ja. Nie.
Jakby co, to
Nikt z nas nie miał.
no, nawet gdybym go zabił, to Midas by mnie po chwili podjechał.
Tak. Ogółem piszcie, czy wolicie takie odcinki z HpMatim, czy wolicie jakieś GTA, nie wiem, jakieś misje wam pokażę, albo jakieś ciekawostki. Napiszcie w komentarzach. Ogółem już mam Trevora, z tego co widzieliście. Zrobiłem dwa napady już. Zrobiłem ten napad na łódź właśnie. I polecam wybranie zatopienia, ale to jest ciężkie, ponieważ jeżeli macie już tą łódź, to trzeba ze snajperki jako Franklin już tam pod koniec, jak się Michaelem zaplantuje wszystkie bomby. Także to jest dosyć ciężkie, ponieważ nie, celowniku nie da się przytrzymać czy powiększyć.
A i takie pytanie, ktoś w ogóle ogląda? Ktoś w ogóle ogląda.
Trzeba noktowizję włączyć. Ta noktowizja nie zawsze jest taka dobra, jak się wydaje, więc ja po prostu pominąłem. Znaczy nie całą misję, tylko ten etap. Potem już zrobiłem misję. A ty, Mati, co byś wolał? GTA czy jakbyśmy w Fortnite'a grali razem?
A ja nie mam GTA.
Ja wiem, ale że Fortnite'a razem, czy ja w GTA?
Fortnite razem. Znaczy no w sumie to też twoja decyzja.
No. Czy ja wiem, ale to też jest jakby pod widzów. Bo nie chcę robić tak, że będą oglądać jakiegoś lamusa, który tylko gra sam. Ja też chcę znajomych, nie wiem, z znajomymi.
Widzami.
Live jest dosyć rano. O, już pierwsza osoba wbiła, pewnie to ty. Tak?
Czekajcie. No nie, nie tak. Kto niech... Jeżeli... Niech ktoś napisze, kto jest na live, na czacie. Na czacie. Znaczy w sensie w komentarzach, w sensie w komentarzach. Bardzo bym prosił. O, już dwie osoby są. Piszcie w komentarzach, kto jest. HP3. Aha! No tak, bo ty, Maciek, jesteś na moim koncie, bo robiłeś mi 2L. A właśnie, nie sprawdzałem tego 2L. Czekaj. Brak ofert? A ty masz, Maciek, luza? Ty, Maciek, masz luza?
Co mówisz?
Masz luza?
Co to luz?
No luz. Ten taniec. Luz.
Nie wiem. Nie, nie mam.
No ten taki floss z jedną ręką.
Nie, nie mam, nie mam.
A ja nadal nie mam 2L.
Bo widzę 1500 fałdolców posiadane.
Nie, ja mam 1050 fałdolców.
A, no sorry, sorry.
Nie, moja mnie zaprasza. Czekaj, napiszę jej.
Kto?
Moja Majka Piwońska. Napiszcie w komentarzach, kto jest, bo jakby ja nie wiem. Bo jakby chciałbym wiedzieć, kto jest na live'ie. Nie no, jedna osoba jest i jest 5 komentarzy. Halo, no napiszcie. Jakby nie wiem, kto jest, a chciałbym wiedzieć de facto.
Bo tego BTW to są 3 lajki, a ja nie dałem jeszcze.
Ej, wejdź, Maciek, do lobby, bo tak to będzie to 2 lata trwało ogólnie. Od razu skina sobie zmienię. O właśnie. To są moje nagrody. Jakoś połączenie z obecnie do transmisji.
O, jakoś...
Czekajcie chwilę.
Czekaj.
Zajmuję sobie tego live'a.
Ej, bez jaj. Bo jakby włączyłem czytanie komentarzy, zmieniłem czytanie komentarzy na mowę, a nadal tego nie ma. Ej, dobra, bo wyskoczyło mi, że nie mam wystarczającej tego. No, więc.